Szanowni Państwo, słuchając tych głosów, słyszymy, jak PiS z Platformą <laughs> przelicytowują się w tym, kto z ustawy okołobudżetowej zrobi lepszy worek z prezentami. 3 miliardy tutaj, 12 miliardów tam, 10 miliardów tam. Przesuwane bez żadnej refleksji, bez żadnego zastanowienia, bez żadnego zbilansowania budżetu. I tutaj trzeba zrobić jedno bardzo ważne zastrzeżenie. Wszyscy Państwo wprowadzacie Polaków w tej debacie w błąd, dlatego że ustawą okołobudżetową nie przesuwa się żadnych pieniędzy. Przesuwa się wyłącznie zobowiązania. We wszystkich punktach tej ustawy jest mowa tylko o przekazywaniu obligacji Skarbu Państwa. A obligacje Skarbu Państwa to nie jest to samo, co realne pieniądze. Te obligacje można dopiero na realne pieniądze zamienić. Ale po pierwsze, w momencie, kiedy się je zamienia na rynku na realne pieniądze, to ponosi się przy tym stratę. Bo żeby ktoś kupił te obligacje, to nie kupuje je po wartości nominalnej, tylko po jakimś procencie tej wartości nominalnej. Więc wszystkie te instytucje, o których mowa w ustawie okołobudżetowej, już na samym wstępie są stratne. To po pierwsze. Po drugie, od tych zobowiązań państwo polskie będzie musiało zapłacić odsetki. I będzie te odsetki razem z kapitałem spłacało przez długie lata. W tegorocznym budżecie zaplanowane jest aż 66 miliardów złotych na obsługę długu z lat poprzednich, na spłatę kapitału, na spłatę odsetek. Ten dług, te koszty obsługi długu będą przyrastały w tempie lawinowym w kolejnych latach i o tym mówią już wszyscy eksperci, wszyscy komentatorzy z rynku, że w kolejnych latach to będzie o kolejne dziesiątki miliardów przyrastało. I żeby to zrobić dobrze, tak, bo to wszystko są pieniądze, tak, to <laughs> obligacje przeznaczone na bardzo słuszne cele. Ochrona zdrowia, edukacja, różne inwestycje w półprzewodniki, wszystko to są bardzo potrzebne rzeczy. Ale żeby to zrobić dobrze, to należałoby zbilansować budżet. Należałoby obciąć te wydatki, które są niepotrzebne, a naprawdę takich wydatków nie brakuje w tym budżecie i w planach koalicji rządzącej. Należałoby te niepotrzebne wydatki obciąć i zostawić realne pieniądze, te pobierane w podatkach, te, które są w rzeczywistej dyspozycji rządu, te pieniądze przeznaczyć na te cele, a nie tworzyć pieniądze, których tak naprawdę rząd jeszcze nie ma, które dopiero musi ściągnąć z rynku, udawać, że obligacje, że te długi to są realne pieniądze i przeznaczać je na koszt przyszłych pokoleń. Bo tak to w praktyce wygląda, że obecny rząd na koszt przyszłych pokoleń finansuje swoje obietnice, finansuje swoje potrzeby, finansuje te rzeczy, robiąc to w taki sposób, że w momencie, kiedy ta spirala zadłużenia będzie się pogłębiać, kiedy koszty obsługi długu publicznego będą jeszcze bardziej rosnąć, kiedy sięgną 80, 100, 150 miliardów w kolejnych latach, to dojdzie do tego, że już za kilka lat nie będzie pieniędzy na żadną z tych rzeczy. Nie będzie pieniędzy na ochronę zdrowia, nie będzie pieniędzy na edukację, nie będzie pieniędzy niedługo i na wojsko, i na te wszystkie najbardziej potrzebne, żywotnie niezbędne do funkcjonowania państwa polskiego rzeczy, bo wy dzisiaj na koszt przyszłych pokoleń nie możecie się powstrzymać absurdalnej polityki PiSu, jeszcze bardziej absurdalną polityką Platformy, nie licząc się zupełnie z tym, że za kilka, kilkanaście lat państwo polskie może stanąć w obliczu bankructwa, że za kilka, kilkanaście lat tego modelu nie będzie się dało utrzymać, bo już nikt nie będzie chciał pożyczyć pieniędzy państwu polskiemu, a sama spłata zadłużenia z lat poprzednich będzie pochłaniać ogromne pieniądze, nie zostawiające miejsca w budżecie na nic więcej. Wyciągajmy wnioski z historii, naprawdę. Każda rewolucja, która miała miejsce w historii świata, choćby potop. Taka filozofia przyświecała rządowi PiSu i taka filozofia niestety przyświeca w jeszcze większym stopniu rządowi Platformy. Opamiętajcie się.